Proszę zatrzymać auto na chwilę.
Proszę bardzo.
Słuchaj, możemy gdzieś przeczekać, przecież mamy pieniądze, możemy się jakoś urządzić.
Nie mamy żadnych szans po tej aferze, prędzej czy później nas złapią.
O czym ty mówisz, Czesiu?
Myślę o tobie. Dla mnie więzienie jest prawdziwsze niż to całe życie tutaj.
Zaraz. Przecież ty masz te paszporty.
Chcesz stąd wyjechać?
Już dawno powinniśmy to zrobić. Tutaj nie mamy żadnych szans.
W Austrii też nie. Oni już mają kanclerza.
Co się z tobą dzieje, Czesiu? Jeszcze chwila i będzie za późno.
Spokojnie.
Co jest, Czesiu?
Oho, coś się za nami dzieje.
Wsiadłaś do samochodu po drodze. Uciekaj.
Czesiek.
Uciekaj.